Siemaneczko, ja jestem Natalios, a to jest kolejny odcinek gry Redneck Kentucky. To jest... Tak pewnie myślicie sobie, dlaczego siódmy, a nie szósty? To już wam na to odpowiadam. Szóstego... Nagrywałam szósty odcinek, ale tak strasznie migał mi obraz, że postanowiłam go nie wrzucać. Ja grałam już jeszcze go dwa razy, ale cały czas było to samo, więc przejdźmy od razu do ósmego. Więc tak, w ósmym tym będzie pies, który będzie wystraszał te kury, żeby leciały w górę i będziemy mogli wtedy je trafić. Bo my nie będziemy mogli przejść przez to zboże, tylko ten pies. No, więc gramy. Tak. Teraz patrzcie, klikamy tu. Ten pies biegnie tam i wszystkie ptaszki lecą wtedy do góry. Wtedy mamy możliwość trafienia w nie. Jak zwykle muzyczka. I są też kurczaki w oddali. I puszki też są. Tak, poukrywane są jak zawsze. Teraz tak, weźmiemy sobie tą snajperkę. Tak, kurczaki powybijamy. Czekajcie, gdzieś jeszcze było. Gdzie tutaj jeszcze jest? Jeszcze dwie? Niech pomyślę. A, chyba wiem. Kurczaki. To będzie zemsta. Będzie bardzo słodka zemsta. Tak, to było genialne. To było genialne. Wypuszcz te kurczaki z kryjówki. A ten piesek, na przykład jak wypadnie z kurczaka jajo, to on nam przyniesie je. Tego są dwa pieski. Na razie nie wyskakuje jajo, więc wam nie pokażę, ale...
Jak będzie, to zobaczycie, on pobiegnie i nam przyniesie. O, tam jajo, patrzcie. Biegnie po jajo. Przynosi nam w pysku. O. Obydwa psy są do czegoś przydatne. Nie wiem, czy tu ta broń można tak. No, więc to jest taki poziom z pomocą naszych najlepszych przyjacieli. Psiów. Psiaki rozrabiaki. Ma zielone oczy. Spoko. Ten drugi nie wiem, bo cały czas lata. No co? Piszczysz i piszczysz. O, masz jajo, możesz przynieść. Jej. O, biegnie drugi. Czemu on tu siedzi? Lol, powinien tu przyjść. Co tym dam? A, pobiegł. Dali, dali, musimy zdobyć 8000 punktów. Została nam minuta. O, zobaczmy, jaki ma kolor oczu. Dlaczego? A spoko, dogadujecie się. To ja wam nie przeszkadzam. Ja wam przeszkadzać nie będę. Sobie rozmawiajcie. Kurde, jak gram w tą grę, to czuję się, jakbym była na wsi. Też macie takie uczucie? Wow! Koniec czasu. Tu gadamy, gadamy, a tu już koniec czasu. Włożyłeś te kurczaki. Bo nam się nie uda. Nie! Pierwszy raz przegraliśmy. Dobrze, to teraz będzie dłuższy odcinek. Spróbujmy jeszcze raz. Dodajemy. Teraz trzeba się postarać. Kurczaki. Złowieszcze kurczaki. Nie tą broń. Nie tą.
Ale tu kurczaków. Jeszcze ziemniakiem mnie potraktować chcieli. Jak tak można mnie traktować ziemniakiem? Biegnij płoszyć kury. Nie, no tak nie trafię. Wow. Co se tak spokojnie lecicie? Co się ukrywacie? Też. Chodźmy tu jeszcze. Czekajcie, gdzie jeszcze zostawiłam puszkę? Serio, gdzie zostawiłam jeszcze puszkę? Tu? Nie. Nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, gdzie. Gdzie mogłaby być ta ostatnia puszka? A wy wiecie? Tu wybiłem. Ciekawa sprawa. Tak mnie wkurza, jak on tak lata naokoło. Gdzie mogłam jeszcze zostawić puszkę? Tam zbiłam, tam też, tutaj nie było. Może jest niewidoczna. Invisible. Invisible. Czy to możliwe? Nie wiemy. Nigdy nic nie jest wiadomo. Bardzo możliwe. Chociaż wątpię. No trudno, nigdzie nie mogę jej znaleźć. W ogóle jak grałam wcześniej, pierwszy raz w tą grę, pamiętam, że ten właśnie siódmy poziom, co teraz gram, to nie mogłam go przejść. Przechodziłam go codziennie po kilkanaście razy.
W końcu się wkurzyłam, nie grałam przez może tydzień. I jak weszłam, to od razu za pierwszym razem przeszłam. Tak nie wiem, takiej mocy nabrałam przez ten tydzień. Nie wiem, może po prostu czasami trzeba odpocząć od gier, żeby nabrać sił. Bo zazwyczaj mam tak, że jak się wkurzę i już mi nic nie wychodzi, to przestaję grać tak 2-3 dni. Wchodzę i od razu wszystko się udaje. No. Nie wiem, czy też tak macie? Czy tylko ja tak mam? Nie no, pewnie większość osób też tak ma. Ale to moje zdanie. Każdy może myśleć jak chce. No, więc to koniec siódmego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w przyszłym, już ostatnim odcinku. To cześć!